Cześć, witajcie na moim kanale ponownie, z tej strony Kaśka. Dzisiaj taki będzie krótki film, powiedzmy demonstracyjny, a mianowicie dzisiaj chciałam Wam pokazać maszynkę do wykrawania, którą sobie kupiłam w firmie Crafter's Companion i ona właśnie wczoraj przyszła do mnie. Ja kupiłam w sumie trzy urządzenia, tak za jednym <laughs> zamachem powiedzmy. Natomiast na razie przyszło mi dwa, ale po, dzisiaj pokażę jedno, mianowicie to jest właśnie ta maszynka do wykrawania. To jest maszynka, e, która się nazywa Gemini Mini. E, nie wiem, czy słyszeliście o tej maszynce. E, na rynku jest e, kilka e, tych maszynek takich mini. To są maszynki takie typowo podręczne, e, które można trzymać na biurku. A one są właściwie przeznaczone do e, wykrawania takich e, małych wykrojników, po to, żeby po prostu nie trzeba było korzystać z tych dużych maszyn, które, które mamy gdzieś tam też z boku, niekoniecznie na biurku. I tak właśnie jest u mnie. Moja maszyna, ta prawidłowa do wykrawania, ona stoi gdzieś tam na innym blacie. I ja chciałam mieć taką małą podręczną maszynkę, która będzie mi ułatwiać właśnie pracę z tymi małymi wykrojnikami. I tak, tu jest, widzicie, tą maszynkę Gemini Mini. Tak jak mówię, z firmy Crafter's Companion. Ona jest dosyć ciężka, także ona jest stabilna. Co ja Wam mogę powiedzieć? Jest wykonana z bardzo fajnego plastiku. To nie jest taki, wiecie, tani plastik, jakiś taki tandetny. To jest naprawdę wysokiej jakości urządzenie. Ja nie testowałam jeszcze tak, bo mówię, dopiero wczoraj mi przyszła ta maszynka. Kilka razy coś tam wykroiłam i zaraz Wam zademonstruję. Natomiast ona jest bardzo stabilna i bardzo dobrej jakości. Tutaj pod spodem ma takie przystawki, które ja, ja sobie tą maszynkę stawiam, ponieważ mam tutaj taką szklaną, taką deseczkę. Widzicie, to jest taka kuchenna deseczka i to po prostu tutaj fajnie się wtedy trzyma ta maszynka. Jest naprawdę bardzo stabilna, z korbką. I do niej ja powiem Wam, że kupiłam tą maszynkę podczas takiego tygodnia klubowicza na stronie Crafter's Companion. Oni mają, można się tam zapisać do takiego jakby klubu i tam zbieracie punkty i po prostu w zależności od tego, ile macie punktów, to jakby proponują Wam różne promocje. Ja akurat trafiłam na taki tydzień, gdzie na promocji były dla klubowiczów były wszystkie um, urządzenia. Czy to były maszynki do wykrawania, czy to były maszynki do foliowania, no przeróżne, przeróżniste jakieś nagrzewnice, jakieś tego typu rzeczy.
A dlatego zdecydowałam się właśnie kupić te urządzenia w tej firmie, ponieważ kupiłam za naprawdę niską cenę i plus do tego były gratisy. A zaraz Wam pokażę. Do tej maszynki właśnie, którą zamówiłam, do niej był gratis, mianowicie taka, taki futerał na tą maszynkę, który normalnie trzeba kupić osobno i on chyba kosztuje też około pewnie, nie wiem, piętnastu funtów lub coś takiego. A nie wiem, ja nie sprawdzałam. Natomiast tutaj był też gratis dołożony. Tutaj są fajne takie, taka kieszonka na, na wykrojniki być może. Tutaj są takie dwie kieszonki do, na narzędzia, jakieś nożyczki, jeżeli potrzebujecie. I tu oczywiście ta maszynka się mieści, bardzo fajnie, można sobie to zabrać ze sobą, transportować, jak gdzieś wyjeżdżacie, także fajna, lub jak nie używacie, no to schować ją po prostu. Także to było dołączone gratis. I do tej maszynki są, ja nie wiem właściwie jaką ona ma tutaj wielkość, aha, sześć na trzy, to są te chyba incze, znaczy cale. I tak, do niej jest taka płytka, ona jest już taka złożona, plastikowa. I to jest ta główna płytka. I jeszcze jest też druga płytka dołączona, taka pojedyncza. I z tego, co tutaj wyczytałam, to po prostu tą płytkę, no to oczywiście używamy do wykrojników. Natomiast tą płytkę dokładamy, jeżeli robimy mm, takie foldery do embossingu. Jeżeli używamy foldery takie małe do embossingu, to wtedy dokładamy tą płytkę fioletową i to nam bardzo ładnie tutaj embossuje. I ja chciałam Wam tak krótko zademonstrować, jak to wycina. One mają bardzo dobrą moc i też w tych mini jest ten, ten sam, ten sam mechanizm, że tak powiem, o tej samej mocy, co we wszystkich innych maszynkach wykrawających z firmy Crafter's Companion. Także ta maszynka, pomimo że ona jest mini, ona w ogóle nie traci na swojej mocy. Ona ma to samo, tą samą moc, jaką mają te wszystkie inne maszynki. Ja właśnie sobie zamówiłam też maszynkę dużą, Gemini Junior, ale ona jeszcze idzie do mnie, także tam jak ona przyjdzie, to ja też zrobię filmik. To jest maszynka elektryczna, więc nie trzeba kręcić korbką. No ale czekam na nią, więc to, to nie o tym będziemy dzisiaj mówić. Ok, ja sobie przygotowałam dwa wykrojniki, jeden taki zwykły, powiedzmy kółeczko z taką falbanką, a drugi chciałam spróbować taki z, bardziej taki szczegółowy, żeby zobaczyć, jak ona się sprawdza i faktycznie jak ta moc działa. E, także wytniemy sobie Najpierw to kółeczko. Albo słuchajcie, zróbmy, zróbmy obydwa naraz, ponieważ mamy tutaj miejsce. Więc ja sobie tutaj to, tą kanapkę zbuduję. To jest taka muszelka i ona jest dosyć taka właśnie szczegółowa. Zamykam. I słuchajcie, no popatrzcie, jak to się trzyma. Nawet na tym szkle to nie puszcza. Także powinno to... O, czekajcie, bo mi tu wypadło. Ok. I sobie, o, widzicie, nie, jednak trzeba przytrzymać. Bo jednak jest za grubo, ale to nie przeszkadza. Ok. I zobaczymy, jak sobie poradziło. Tak, kółeczko wycięte bardzo ładnie, bezproblemowo. Bardzo e, czyste brzegi. Nie ma żadnych tutaj, nic tutaj nie, nie jest nieregularne, czy nic tutaj nie. No jest wszystko elegancko wycięte, naprawdę. Bardzo czysty brzeg. E, I sprawdzimy. Wygląda na to, że jest pięknie wycięte. Ja już sobie wypchnę to przy pomocy mojego szpikulca. I słuchajcie, elegancko. Tutaj muszę tylko wypchnąć te małe, drobne. One są wycięte, ale troszeczkę się... I bardzo ładnie wycięło tą muszelkę też. Przepięknie, bezproblemowo. Także faktycznie moc tej maszynki jest w porządku. E, także ja się cieszę, że w końcu ją e, mam. E, naprawdę ona była niedroga. Ona generalnie nie są one jakieś takie drogie. One chyba kosztują, myślę, że około trzydziestu funtów. Ja je trochę jeszcze taniej kupiłam, e, bo mówię, to był ten taki tydzień e, klubowiczów. E, I myślę, że to jest naprawdę fajne i przydatne urządzenie, bo my jako, wiecie, jak my robimy kartki, to my używamy dużo takich małych wykrojników, niekoniecznie zawsze te duże wykrojniki. I mnie to już bardzo irytowało, że ja za każdym razem, za każdą taką, takim małym wykrojniczkiem musiałam tą dużą maszynę wyciągać i ja mam Big Shota starego bardzo o, i no tak doszłam do wniosku, że to nie jest aż taki wydatek, a takie, taka przydatne urządzenie, myślę. Także yy, tak chciałam Wam pokazać właśnie, jak to działa, ten Gemini Mini. Jeszcze Wam jeszcze raz pokażę. E, być może kogoś zachęci do kupienia tej maszynki. E, nie wiem. E, ja Wam dziękuję za oglądanie filmiku. Zapraszam Was na moje kolejne filmiki. Trzymajcie się. Pa! Pa!